Proszę Państwa, pozwolą Państwo, że teraz oddam głos panu posłowi Zbigniewowi Girzyńskiemu. Pan doktor Girzyński jest adiunktem w Instytucie Historii i Archiwalistyki w Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Jest przewodniczącym Parlamentarnego Zespołu Miłośników Historii, zespołu, w którym ja mam zaszczyt pełnić skromną funkcję sekretarza. Drogi Zbyszku, bardzo Cię proszę o zabranie głosu i przedstawienie prezentacji.
Dziękuję bardzo. Ekscelencjo, czcigodny księże biskupie, wielce czcigodni księża, szanowni państwo. Jest takie miejsce w Warszawie, miejsce wyjątkowe, miejsce, które każdy z nas wielokrotnie oglądał, widział. Miejsce, które jest naszym narodowym sanktuarium. Miejsce, które jest fundamentem naszej polskości. I miejsce, o którym prawie nikt z nas nic nie wie. Ponieważ przez wiele lat zrobiono wszystko, aby o tym miejscu i o tym leżącym tam żołnierzu nikt nic nie wiedział. Nawet sam kształt tego budynku, tej budowli zastanawia. Jest jakby wyrwany z pewnej głębszej całości. Te pourywane kolumny, to wszystko pozwoli postawić pytanie, dlaczego właśnie tak? A jest to miejsce niezwykle istotne i ważne. Za każdym razem, gdy nowo wybrany prezydent Rzeczypospolitej obejmuje swój urząd, to tuż po złożeniu ślubowania przed Zgromadzeniem Narodowym swoje pierwsze kroki kieruje właśnie tam, do grobu nieznanego żołnierza. To tam składa pierwszą wiązankę kwiatów i to tam, w cieniu tego grobu, obejmuje zwierzchnictwo nad siłami zbrojnymi. Ale to także miejsce, które w wyjątkowy sposób jest naznaczone naszą niepodległością. Bo ten żołnierz walczył o naszą niepodległość u jej zarania. I to właśnie tam, na płycie tego grobu, klęczał i modlił się Jan Paweł II podczas swojej pierwszej pielgrzymki do ojczyzny. To tam, na płycie tego grobu, modlił się przed homilią, w trakcie której 2 czerwca 1979 roku wypowiedział te słynne słowa: niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Tej ziemi. I Zanim wypowiedział Ojciec Święty te słowa, nawiązywał właśnie do symboliki tego miejsca, do symboliki tego grobu. Tak jak ten grób jest wyrwany z pewnej głębszej całości, tak te słowa Ojca Świętego, niech stąpi duch Twój, są wyrwane z pewnego głębszego kontekstu. Mówił wówczas Ojciec Święty: przyklęknąłem przy tym grobie wspólnie z księdzem prymasem, aby oddać cześć każdemu ziarnu, które padając w ziemię i obumierając w niej, przynosi owoc. I wymieniał Ojciec Święty te wszelkie ziarna, które w tą ziemię padają. To ziarno żołnierskiego trudu, ziarno pracy codziennej na roli, w fabryce, na warsztatach narodowej kultury. Wszystko, co Polskę stanowi, mówił Jan Paweł II. I dlatego ja wołam z głębi całego tego tysiąclecia. Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Właśnie w symbolice tego grobu osadzał Jan Paweł II te słowa, które naznaczyły początek naszej drugiej walki o niepodległość, która przyszła do nas wraz z upadkiem systemu komunistycznego w 1989 roku. Jaka jest więc historia tego niezwykłego miejsca, które jest naszym narodowym sanktuarium? Rozpoczyna się ona w roku 1925. To wówczas na prochach nieznanego żołnierza sprowadzonych do Warszawy położono tablicę z napisem: tu leży żołnierz polski poległy za ojczyznę. Pierwszy taki grób powstał w Paryżu, we Francji. We Francji, dla której pierwsza wojna światowa była niezwykle krwawym, najbardziej krwawym wydarzeniem XX wieku, nawet krwawszym niż druga wojna światowa. Sprowadzono w 1920 roku spod Verdun żołnierza i pochowano go pod łukiem triumfalnym, który od XIX wieku upamiętniał wiktorię napoleońską. Polacy, którzy mieli o wiele więcej powodów, aby swoich narodowych bohaterów czcić, nie mogli jeszcze wówczas tego uczynić. Bo ten rok 1918, który jest dla nas symbolicznym odzyskaniem niepodległości, był przecież dopiero początkiem tej drogi. Trzeba było powstania wielkopolskiego, powstań śląskich, walki o granice. Trzeba wreszcie było wojny obronnej z bolszewikami. W tym 1920 roku jeszcze na polach bitewnych musieliśmy stawiać opór bolszewickiemu najeźdźcy. I dopiero kilka lat później mogli Polacy uczcić pamięć swoich zmarłych.
Zastanawiano się długo, jakie miejsce wybrać na ten grób nieznanego żołnierza. Los padł na Pałac Saski, który swoją historią sięgał kilka wieków wstecz, ale który w tym momencie, w dwudziestoleciu międzywojennym, był siedzibą Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. Tam pracował mózg polskiej armii, a przed tym budynkiem stał na koniu książę Józef Poniatowski, najwybitniejszy do czasów marszałka Józefa Piłsudskiego polski dowódca wojskowy. Ten, który gdy car Aleksander I chciał go przeciągnąć na swoją stronę, aby zdradził Napoleona, aby zdradził Polskę, powiedział wówczas: Bóg mi darował honor Polaków i Bogu go tylko oddam. Zginął w nurtach rzeki Elstery w bitwie pod Lipskiem, a wraz z nim zatonęły marzenia tego pokolenia Polaków o wojnę i ojczyźnie. Ale tak bardzo kochali go nasi przodkowie, że ubłagali władze zaborcze, sprowadzili jego ciało do ojczyzny i pochowali na Wawelu. Jest to pierwszy przypadek w historii, że tam wśród królów polskich pochowano niekoronowaną głowę. Za jego przykładem spoczną tam także nasi inni narodowi bohaterowie: Tadeusz Kościuszko, Józef Piłsudski, Władysław Sikorski, czy poeci Mickiewicz, Słowacki. Ale tym pierwszym, od którego zaczął się ten zwyczaj, był właśnie książę Józef Poniatowski. Postanowiono także ufundować mu przepiękny pomnik, zamówiony u najwybitniejszego duńskiego artysty Thorvaldsena, który miał stanąć w Warszawie i został zaprezentowany w 1828 roku. Ale wybuchło powstanie listopadowe, zakończyło się ono upadkiem i pomnik ten nie mógł w Warszawie stanąć, bo władze zaborcze się na to nie zgodziły. I przez 100 lat ten pomnik, który Państwo widzicie na tym zdjęciu, krążył po różnych carskich generałach, którzy odstępowali go sobie i zdobił wejścia do ich pałacu. I dopiero po traktacie ryskim, po wojnie z bolszewikami, Polska odzyskała go i stanął przed sztabem generalnym Wojska Polskiego, aby tą polską armię prowadzić symbolicznie do kolejnych wiktorii. Ale tak jak nie ma tego Pałacu Saskiego, bo został zburzony przez Niemców w 1944 roku, tak nie ma oryginalnego tego pomnika. Zburzony został. Fragmenty jego odnaleziono. Leżą przy wejściu do Muzeum Powstania Warszawskiego, symbolizując ruiny naszej stolicy. A Duńczycy, którzy w Muzeum Thorvaldsena mieli oryginalną rzeźbę, odlali na nowo ten pomnik i podarowali po wojnie Polakom. Władze komunistyczne miały problem, co zrobić z tym pomnikiem, bo ten bohater był dosyć niewygodny, bo on potrafił Rosjanom powiedzieć nie.
Dlatego stał przez wiele lat w Łazienkach, w zaroślach, zupełnie niedostępny i z czasem, jak ten reżim kruszał, stanął w tym miejscu, w którym my go dzisiaj widzimy, czyli przed Pałacem Prezydenckim, wówczas Urzędem Rady Ministrów. A w tym miejscu stoi dzisiaj, przed grobem nieznanego żołnierza, bo tylko grób pozostał, pałacu nie ma, zburzony, stoi najwybitniejszy polski dowódca wojskowy, marszałek Józef Piłsudski. I taka miała być symbolika tego miejsca. Sztab Generalny Wojska Polskiego, armia, w fundamentach których miał spoczywać ten zwykły, prosty, nieznany żołnierz, a na czele kroczący do ataku książę Józef Poniatowski. Tak pięknie wyglądał ten plac, ten pałac, ten grób przed wojną, zanim nie dotknęły go materiały wybuchowe niemieckie i zanim nie została ta historia zapomniana i zaprzepaszczona z wyroku komunistycznej powojennej propagandy. W 1924 roku, gdy trwała dyskusja na temat, gdzie ma spocząć ten nieznany żołnierz, ktoś podrzucił u stóp księcia Józefa Poniatowskiego taką oto tablicę nieznanemu żołnierzowi poległemu za ojczyznę. Były plotki, że to być może sam Ignacy Paderewski tę tablicę ufundował. Zrobili to kombatanci, jak się okazało po wielu latach. I przesądziło to ostatecznie, że właśnie tam, w arkadach Pałacu Saskiego, miał spocząć nieznany żołnierz.